Dzień dobry, witajcie. Stanąłem na tle książek, żeby tak mądrzej wyglądać trochę, kiedy będę Was zapraszał do dołączenia do towarzystw biznesowych. Ja jestem akurat coachem biznesowym, zajmuję się coachingiem biznesowym oraz coachingiem i szkoleniami w zakresie sprzedaży, obsługi klienta. Natomiast w zespole towarzystw biznesowych jest bardzo dużo różnych przedsiębiorców z różnych branż. Po co? Czemu to służy? Jak Ty możesz z tego skorzystać? Warto sprawdzić, dołączając do jednego ze spotkań, o których informacje znajdziesz na stronach internetowych, m.in. na Facebooku, na LinkedInie Towarzystw Biznesowych. Zapraszam, do zobaczenia.
Dzień dobry Państwu. Serdecznie zapraszam do dołączenia do Towarzystw Biznesowych, ogólnopolskiej sieci przedsiębiorców, właścicieli firm, osób z inicjatywą, które chcą rozwijać swoje firmy i chcą coś zrobić dobrego w biznesie w Polsce. Ja nazywam się Krzysztof Jukowski i od 4 lat prowadzę własną działalność gospodarczą pod szyldem Zakupy Jukowski. Pomagam firmom w kupowaniu, lepszym kupowaniu i lepszym negocjowaniu z dostawcami. Pomagam w wyszukiwaniu właściwych dostawców, w zarządzaniu kategorią zakupową, w zarządzaniu personelem zakupowym czy też zaopatrzeniowym, jak również w szkoleniu osób, które mają zajmować się współpracą z dostawcami, waszymi dostawcami. W szczególności zapraszam osoby, które chcą rozwijać swoją działalność, które prowadzą dziś już firmę, czy to małą, mikro, czy to średnią, a również osoby, które są ekspertami w swojej dziedzinie, czyli pracują jako dyrektorzy finansowi, dyrektorzy od marketingu, dyrektorzy handlowi, czy też są na stanowiskach specjalistycznych lub menedżerskich w firmie u kogoś i odpowiadają za swoją część pracy, są ekspertami w swojej dziedzinie. Zapraszam serdecznie do dołączenia do towarzystw biznesowych.
Cześć, nazywam się Bartłomiej Wróbel, jestem brokerem ubezpieczeniowym, a reprezentuję firmę Marsz. O, takie logo mamy. Chcę Cię dzisiaj gorąco zachęcić, zaprosić do członkostwa w towarzystwach biznesowych, gdzie sam się udzielam, gdzie sam jestem członkiem. Naprawdę z swojego doświadczenia i swojego punktu widzenia uważam, że warto. Zapraszam.
Witaj. Nazywam się Artur Krysik. Świadczę usługę CFO na godziny. Towarzystwo Biznesowe. Jestem tutaj już siódmy rok.
I jestem zadowolony. Dlatego też zapraszam Ciebie do wstąpienia do dobrego towarzystwa przedsiębiorców, którzy chcą rozwijać swój biznes w oparciu o relacje, w oparciu o rekomendacje, w oparciu o networking, chcą rozwijać też siebie i chcą wykorzystywać tą obecność tutaj jako szansę i jako narzędzie do tego, żeby w oparciu o nie rozwijać swój biznes.
Nazywam się Magdalena Banks i prowadzę agencję zatrudnienia Tobea. Od 2017 roku jestem w towarzystwach biznesowych. Jeśli jesteś przedsiębiorcą, jesteś ambitny, chcesz rozwijać swój biznes, jesteś otwarty, żeby uczyć się od innych i dzielić się swoimi doświadczeniami. Po drodze Ci jest z wartościami chrześcijańskimi. Koniecznie dołącz do towarzystw biznesowych. Zapraszam!
Hi! Cześć! Lidia Podzęska z tej strony, Szkoła Językowa Elite English Academy. Hello! Chciałabym Was serdecznie zaprosić do towarzystw biznesowych. Czym są towarzystwa biznesowe? Wiecie co, w zeszłym roku miałam taką małą rozkminkę. Szukałam czegoś dla siebie. Nie wiedziałam nic o networkingu i tak trafiłam na towarzystwa biznesowe. Wystarczyło mi jedno spotkanie, które powiedziało mi: tak, to jest to, to są ci ludzie. Wtedy od razu zdecydowałam, że chcę być właśnie w tym towarzystwie, bo energia, która tutaj jest, to jest taka energia, która pozwala przede wszystkim w rozwoju naszego biznesu, która prowadzi nas do sukcesu i która przekłada się mega na biznes. Dlaczego jestem tutaj drugi rok? Właśnie dlatego. Ale żeby się o tym przekonać, musicie sami tego doświadczyć. Także zapraszam Ciebie do towarzystw biznesowych. Z towarzystwami odniesiesz murowany sukces. See you there!
Kogo brakuje w towarzystwach biznesowych? Ja powiem szczerze, z miłą chęcią przywitałbym w naszych szeregach jakiegoś dziennikarza sportowego, przykładowo Krzysztofa Stanowskiego czy Tomasza Smokowskiego oraz wielu, wielu innych, nie sposób ich wszystkich wymienić. Natomiast podejrzewam, że z miłą chęcią pomogliby mi rozwinąć temat Palanta. Tak naprawdę fajnie byłoby mieć jakiegokolwiek dziennikarza w swoich szeregach, czy felietonistę, który w swoich mediach społecznościowych stworzyłby jakąś prasówkę lub felietony o towarzystwach biznesowych.
Brakuje mi również ogólnie jakiejś znanej powszechnie osobistości, która oprócz tego, że jest na przykład sportowcem, aktorem, piosenkarzem, stand-uperem czy raperem, prowadzi swój własny biznes. A takich osób jest całe mnóstwo. Kosmosem jakimś byłaby współpraca z Ostrym, z Kękę, to byłoby po prostu epickie. Taki jegomość lub jejmość, będąca członkiem towarzystw, z pewnością znacznie zwiększyłaby zasięgi, rozpoznawalność i prestiż towarzystw biznesowych. Przyczyniłaby się do rozwoju samej marki, jak i biznesów jej członków oraz swojego własnego, bo przecież o to w tym wszystkim właśnie chodzi. Podejrzewam też, że <laughs> ustanawiałaby rekordy zaproszeń 1 na 1. Ogólnie myślę, że warto zapraszać do towarzystw każdego, kto przejawia jakiekolwiek oznaki przedsiębiorczości, ponieważ z takimi osobami najlepiej się współpracuje. Dzięki wielkie.
Ostatni czas, czas różnych chorób, tych mniej i bardziej znanych, ale też czas różnego rodzaju kryzysów pokazał, że jednym z największych bogactw są relacje. Dlatego wszystkich, którzy poszukują cennych relacji z ludźmi, którzy swoje życie, również swoją działalność prowadzoną przez siebie opierają na najważniejszych, najcenniejszych wartościach, zapraszam do udziału, do członkostwa w towarzystwach biznesowych. Dzięki członkostwu w TB zyskasz wiatr w żagle do tego, co robisz, a na jachcie życia nie będziesz płynął sam, ale w najlepszym towarzystwie, w towarzystwie biznesowym Macieja Gnyszki.
Joanna Adamiak, agencja PR Facet, członek Towarzystw Biznesowych Warszawskich. Kogo zachęcamy do towarzystw biznesowych? Absolutnie każdego, bo to jest super organizacja. A dla kogo mielibyśmy szczególnie dużo rekomendacji? Myślę, że dla domu mediowego, bo często robimy wyceny reklam, na przykład telewizyjnych, no i musimy to zlecać jakby na zewnątrz, poza organizację, a bardzo by nam się to przydało. Więc serdecznie zapraszamy do nas. Joanna Adamiak, agencja PR Facet.
Dzień dobry. Nazywam się Maciej Kociołek i jestem z rodzinnej firmy Elektromex Centrum. Projektujemy, produkujemy i serwisujemy maszyny wszelkiego rodzaju. Jesteśmy producentami hamowni, czyli laboratoriów silnikowych. Z tego miejsca chcę zaprosić Cię do towarzystw biznesowych, dzięki którym możesz otrzymać wszelkiego rodzaju pomoc. Ale przede wszystkim możesz znaleźć takie obszary, w których Ty jesteś w stanie pomóc, o których nawet Ci się nie śniło. Zapraszam, przystąp do towarzystw biznesowych.
Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii. Proszę Państwa, zapraszam do towarzystw biznesowych. Dlaczego? No są trzy ważne podstawy i filary. Po pierwsze, warto być w dobrym towarzystwie. Dlaczego? Bo możemy się rozwijać. Rozwijać się wzajemnie. My rozwijamy swój biznes, inni rozwijają swoje biznesy i mamy na siebie wpływ. Uczymy się od siebie, czego potrzebują osoby, dla których moglibyśmy być pomocni. To bardzo ważny element, rozwój. Drugi element to wartości. Spotykamy się z ludźmi, którzy mają takie same wartości, takie same poglądy i jest nam łatwiej rozmawiać, mamy podobne podejście do spraw i widzimy ten świat właśnie z tego kręgosłupa moralnego. I ostatnia rzecz to biznes. Wspólne robienie biznesów, rozwijanie wzajemnych interesów, również pomaganie sobie nawzajem i rozwijanie się właśnie w takim dobrym towarzystwie. Bardzo dziękuję. Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii. Do usłyszenia.
Dzień dobry, nazywam się Agnieszka Owczarczak i jestem w towarzystwach biznesowych od roku. Chciałabym Cię gorąco zaprosić do dołączenia do towarzystw biznesowych. Dlaczego? Dlatego, że warto. Towarzystwa biznesowe to naprawdę genialna przestrzeń do rozwoju swojego biznesu, do nawiązywania nowych relacji biznesowych i towarzyskich. A te towarzyskie często przechodzą w biznesowe i na odwrót. Gorąco Cię zapraszam, przyjrzyj się naszej ofercie, sprawdź, co mamy do zaoferowania. Jeżeli masz ochotę przyjrzeć się niezobowiązująco, to zapraszam Cię na wielkie sesje networkingu. Na naszej stronie znajdziesz informacje o najbliższych zaplanowanych spotkaniach. Kogo potrzebujemy w towarzystwach? Nie ma tak naprawdę dużego znaczenia, w jakiej branży jest osadzony Twój biznes. Najważniejsze jest to, że z małego, średniego przedsiębiorcy chcesz stać się większym, a może nawet wielkim. Jeżeli masz takie aspiracje, fantastycznie. Co jest dla nas też kluczowe, to, że stawiasz na jakość, uczciwość i rzetelność. Bez tych wartości towarzystwa biznesowe nie byłyby tym, czym są. Także jeżeli dla Ciebie to również jest ważne i szukasz przestrzeni, w której znajdziesz wsparcie, ale takie realne wsparcie w rozwoju swojego biznesu, to towarzystwa biznesowe są właśnie tym miejscem. Gorąco Cię zapraszam. Do zobaczenia.
Cześć, z tej strony Paweł Czabak, LC Electronic. Zajmujemy się przede wszystkim współtworzeniem z naszymi klientami urządzeń elektronicznych, do których dostarczamy klientom obudowy, czyli wszystko to dookoła elektroniki, oraz produkujemy od surowca do końcowego produktu klawiatury membranowe, fronty foliowe, Jestem w towarzystwach od ponad roku, mój ojciec jest od kilku ładnych lat i serdecznie chciałem Was zaprosić do udziału w towarzystwach biznesowych, ponieważ daje mi to bardzo dużo. Po pierwsze, w ostatnich miesiącach dało mi to takie poczucie, że nie jestem sam, że nie tylko ja zmagam się z podobnymi problemami i że generalnie są osoby, które wyznają podobne wartości co ja. Dlatego jest to dla mnie też bardzo ważne i takie wspierające duchowo. A że to są jeszcze dodatkowo przedsiębiorcy, no to wiadomo, możemy sobie łatwiej się nam, jeszcze łatwiej nam się jest nawzajem zrozumieć. Prosiliście też, żeby wspomnieć, czego nam mi brakuje, których branż. Mi oczywiście brakuje branży produkcyjnej wszelkiego rodzaju, ponieważ sam się zajmuję produkcją i z chęcią wymienię doświadczenie z innymi producentami czegokolwiek, a być może nawet wśród takiej grupy znajdą się moi potencjalni klienci. Dziękuję bardzo. Paweł Czabak, LC Electronic.
Cześć, tu Bogna Gladen-Obiedzińska. Jestem współwłaścicielem biura nieruchomości Castellan Estate. Jestem członkiem Towarzystw Biznesowych w Warszawie. Jest mi tam bardzo dobrze. Mam ogromne wsparcie ze strony innych przedsiębiorców, mam oczywiście polecenia klientów, no i dobre towarzystwo. Zapraszam wszystkich Was do dołączenia, a szczególnie myślę o firmach, które zajmują się wykończeniami mieszkań, domów i w ogóle branżą budowlaną, ponieważ takich firm brakuje w naszym gronie i myślę, że możemy z wzajemnym pożytkiem sobie pomóc. Dzięki, do zobaczenia, zapraszam.
Cześć, tu Daniel Woźniak, CEO Altruist Pro, firmy z branży inwestycji kapitałowych. Chcę serdecznie zaprosić Cię do dołączenia do towarzystw biznesowych. Dlaczego? Ponieważ zawsze przyda się kolejna biznesowo doświadczona osoba, otwarta, z którą można nawiązać relacje, które później mogą zaprofitować nam razem we wspólnym biznesie. Dlatego zapraszam Cię, polecam, Daniel Woźniak.
Cześć, nazywam się Marta Woźny-Tomczak i ponad 13 lat zarządzam firmą szkoleniowo-doradczą Personia. Moja firma była firmą lokalną, a z czasem rozwinęła się na firmę ogólnopolską, co na pewno zawdzięczam m.in. byciu członkiem Towarzystw Biznesowych SA. Moja przygoda z towarzystwami rozpoczęła się 3 lata temu, ponad 3 lata temu, kiedy stałam się prezesem śniadań stacjonarnych takiej naszej trójmiejskiej grupy, która spotykała się raz w tygodniu na śniadaniach w Gdyni. I takie śniadania dały mi niesamowitą wartość, ponieważ mogłam zobaczyć się z żywym człowiekiem, Co mam na myśli? Kimś, kto jest przedsiębiorcą, tak jak i ja, doświadcza tych samych problemów, ma te same wyzwania, czy to z pracownikami, czy to z przepisami, które się non-stop zmieniają, czy to z klientami. Mogłam pobyć w tym towarzystwie i doświadczyć bardzo dużego wsparcia. Po pierwsze tego, że ktoś zna się na swoich biznesach bardzo dobrze, czyli może mi pomóc, żeby mój biznes rozkwitał. Po drugie, to ja mogę tam znaleźć klientów. Wśród właśnie członków Towarzystwa Biznesowego znalazłam bardzo wiele klientów na moje szkolenia z negocjacji, ze sprzedaży, z komunikacji, z asertywności, z zarządzania sobą w czasie. Znalazłam też bardzo wielu klientów na nasze usługi rekrutacyjne. Czyli członkowie Towarzystwa Biznesowego pomogli mi rozwinąć swój biznes, bo mieli sami niesamowitą znajomość swojej branży, swoich produktów, które w moim biznesie by pomogła. I jednocześnie stali się także moimi klientami, żebym ja mogła również rozwinąć skrzydła. Nie tylko już jako firma działająca lokalnie, ale też jako firma, która działa w sposób ogólnopolski. I w czasie pandemii, kiedy ta cała sytuacja wybuchła, również członkowie Towarzystwa Biznesowego i cała organizacja była niesamowicie pomocna. Bardzo szybko przestawiliśmy się nie tylko na to, żeby być ze sobą stacjonarnie, no nie było to wtedy możliwe. Natomiast przestawiliśmy się na to, żeby bardzo tak szeroko online'owo jeszcze lepiej się poznać i jeszcze lepiej te siły na pokład, jak to mówią, wszystkie ręce na pokład dla naszych członków wnosić. No i w ten sposób nie tylko mówię tutaj o wsparciu już finansowym, wzajemnym zakupowaniu u siebie różnych produktów, ale też w ten sposób doskonale rozwinęło się takie wsparcie merytoryczne co do tego, jak się zmieniają tarcze, jak należy się zachować, żeby uzyskać odpowiednie dofinansowanie, ale też pojawiło się niesamowite takie wsparcie emocjonalne. Kurczę, ja tu jestem, ja Tobie mogę pomóc, też mam problem, ale jeśli razem o tym problemie porozmawiamy, to na pewno nasze firmy nie tylko przetrwają, ale też rozwiną się i rozkwitną. I taka była też nasza przygoda. Myśmy w pandemii na początku się bardzo zdenerwowali, no tak jak myślę większość ludzi, to było bardzo dla mnie osobiście nerwowy okres, stresujący, dla naszych współpracowników również, ale później okazało się, że na skutek różnych wymian doświadczeń, które właśnie dają towarzystwo biznesowe, doskonale udało się nam rozwinąć Personię. Udało się, tak się ponoć nie mówi, po prostu myśmy to zrobili, bo mieliśmy bardzo dobre wsparcie. Dużo ludzi w nas wierzyło, dużo ludzi cały czas pomagało nam, czy to w mediach społecznościowych, czy to właśnie zakupując online'owe usługi, szkolenia, o których Wam mówiłam, usługi rekrutacyjne, badanie talentów, różne tego typu rzeczy, które oferujemy dla naszych klientów. I to wszystko spowodowało, że dzięki temu wsparciu szeroko pojętemu, emocjonalnemu, merytorycznemu, finansowemu, podatkowemu również, tak, bo są wśród nas eksperci, którzy pomagają dokonać też fajnych operacji, żeby Twoja firma przynosiła naprawdę wymierne zyski zgodnie z przepisami prawa, no to wówczas to wszystko jakoś tak się fajnie złożyło, że Personia rozkwitnęła, dojrzała do zupełnie innej ogólnopolskiej formy. I zachęcam Ciebie też do tego, żebyś uczestniczył w śniadaniach, w wieczorach, w salonach biznesu, które organizują towarzystwa biznesowe i mógł też doświadczyć tego właśnie niesamowitego wsparcia wśród czy od ludzi, czy dając wsparcie ludziom, którzy właśnie towarzystwo biznesowe tworzą. I co bardzo ważne, w ostatnim punkcie chciałam powiedzieć, zgodnie z zasadami etyki, zgodnie z takim najwyższym poziomem wyznawanych wartości biznesowych i wartości prywatnych, indywidualnych. Zapraszam Ciebie bardzo serdecznie do tego, żebyś przejrzał propozycję towarzystw biznesowych, pojawił się na jednym z naszych wydarzeń i dołączył do naszej społeczności. Do zobaczenia. Cześć!
Dzień dobry moi drodzy, nazywam się Suliga Przemysław, pochodzę z Kielc, a na co dzień zajmuję się sztuką i designem. Z towarzystwami biznesowymi jestem związany już od ponad 2 lat i dziś mogę śmiało powiedzieć, że była to jedna z lepszych decyzji zawodowych, które podjąłem w swoim życiu. Taka decyzja, która przełożyła się bardzo wprost proporcjonalnie na rozwój mojego biznesu, na rozwój relacji międzyludzkich, na uczenie się, na słuchanie innego człowieka, ale też bardzo, bardzo pomogła mi w rozwoju duchowym, czyli w czymś, co jest bardzo istotne w moim życiu. Jeśli szukasz takiego fundamentu, który ja już dziś znalazłem, to zapraszam Ciebie również do towarzystw biznesowych, bo to dobry adres dla Ciebie, więc nie czekaj i nie zwlekaj, zapraszam Ciebie już dziś. Do zobaczenia.
Cześć, nazywam się Piotr Mostowski. Jestem przedsiębiorcą, który w czasach szalejącego wzrostu cen nośników energii wspiera firmy w zarządzaniu energią i zrównoważonym rozwojem. Ponieważ sam dostałem wsparcie w towarzystwach biznesowych, chcę Ciebie zaprosić właśnie do grona członków towarzystw. Jeśli jesteś przedsiębiorcą, zwłaszcza takim, dla którego etyka w biznesie, dla którego wartości chrześcijańskie są ważne, serdecznie zapraszam. Jestem przekonany, że znajdziesz tu ludzi, którzy potrzebują Ciebie, ale też znajdziesz ludzi, których Ty potrzebujesz. Jestem głęboko przekonany, że zyskasz tutaj rozpęd do rozwoju Twojego biznesu i doświadczysz siły networkingu. Serdecznie zapraszam.
Dzień dobry, Tomasz Staszewski, firma TomSteel. Jestem przedsiębiorcą z branży budowlanej, zajmuję się konstrukcjami stalowymi. Bardzo gorąco zachęcam wszystkich do dołączenia do Towarzystw Biznesowych SA. Świetnego miejsca, gdzie można poznać innych przedsiębiorców, wspólnie wziąć udział w networkingu, który bardzo zwiększa możliwości biznesowe, ale również po prostu poznania wspaniałych, świetnych ludzi. Dziękuję. Tomasz Staszewski.